Znajduję się przed budynkiem pogrzebanych nadziei i utraconych szans, zwanym przez historyków Pałacem Tarłów. Ten niegdyś budzący podziw obiekt architektoniczny jeszcze nie tak dawno był obiektem umiarkowanie silnych konsultacji, spokojnego dialogu i powolnej wymiany zdań. Jest dwa tysiące siedemdziesiąty trzeci rok. W najbliższy czwartek przypada pięćdziesiąta rocznica rozpoczęcia negocjacji nad przekazaniem Pałacu Tarłów tutejszej jednostce edukacyjnej. Pół wieku temu wiązano z tym miejscem niemało oczekiwania. Jednak, aby lepiej zrozumieć kontekst, e, tych wydarzeń, należy zapoznać się z warunkami, jakie panowały w trzeciej jednostce edukacyjnej w Lublinie w tamtych czasach. Znajduję się we współczesnej rekonstrukcji warunków, z jakimi przyszło się mierzyć ówczesnym żołnierzom. Brakowało miejsca na kwaterę telewizji propagandowej, kwaterę dowództwa, ba, doskwierał nawet niedobór szaletów. Nic dziwnego zatem, że ówczesny pułkownik domagał się oddania obiektu na potrzeby, e, jednostki. Takie rozwiązanie zakończyłoby problem tłumów na korytarzach, braku tlenu, który przez tyle lat zdążył stać się codziennością stacjonujących tutaj żołnierzy. Proszę za mną. Znajdujemy się teraz w kwaterze reprezentacyjnej trzeciej Lubelskiej Jednostki Edukacyjnej, zwanej przez ówczesnych żołnierzy po prostu Świetlicą. To tutaj trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zebrali się delegaci dwóch stron. Pułkownicy trzeciej Lubelskiej Jednostki Edukacyjnej i wysłannicy dowództwa Dywizji Lubelskiej. Po godzinach obrad i ożywionej dyskusji oraz po następnych godzinach rozmów za zamkniętymi drzwiami osiągnięto... No właśnie, nie osiągnięto nic. Rozmowy spełzły na niczym, pozostawiając więcej pytań niż odpowiedzi. Pułkownik Dywizji Lubelskiej budynek przekaże, a może nie. Jeżeli przekaże, to może za rok, a może za dziesięć. A co jeżeli nie przekaże? Może popadnie w ruinę, może zostanie przekazany deweloperom. To drugie wydaje się słuszniejsze. W końcu po co on jednostce edukacyjnej? Krótko mówiąc, żołnierze pozostali z pustymi rękoma. Nie stracili jednak nadziei.
Jest z nami jeden z ostatnich naocznych świadków tych wydarzeń, którzy dożyli naszych lat. Oto on.
Dziecko drogie, ja chcę tylko jednego, żebym tylko dożyła, dożyła tego momentu, jak przekażą nam ten pałac. Dożyję. A potem, Matulko Najświętsza, z dzieciątkiem Jezus na ręku, zabierajcie mnie, zabierajcie mnie do swojego królestwa, żebym tylko dożyła. Dajcie mi jeszcze tylko ten tydzień, tylko miesiąc.
Jak widać, pamięć tych wydarzeń jest wciąż żywa i budzi emocje części tutejszej społeczności. Osoby takie jak ta, mimo wszelkich przeciwności losu, zawiłości polskiego prawa i interesów osobistych dowodzących dywizją lubelską, wierzą, że wcześniej, czy raczej później, uda się osiągnąć konsensus w tej sprawie. Aby pielęgnować pamięć o wydarzeniach sprzed pięćdziesięciu lat, dzisiejszy pułkownik trzeciej jednostki edukacyjnej postanowił zorganizować w ten czwartek wystawę im poświęconą i uhonorować bohaterów tej historii pośmiertnymi orderami Virtuti Unitari.
Ja umrę, a razem ze mną pamięć. Pamięć o bohaterach, bohaterach, którzy walczyli. Pamięć o pałacu, o pułkowniku, o generale. Nie pozwólcie, dzieci, żeby ta pamięć umarła, żeby wam żyło się lepiej niż kiedyś, żeby były pieniądze z dywizji na papier toaletowy, na szalety. Razem ze mną umrze wszystko. Nie pozwólcie na to, dzieci. Ale teraz liczy się tylko to, żeby ten pałac w końcu był nasz, żeby nam go przekazali. Pałac będzie nasz. Już niedługo. Pałac będzie nasz. Będzie nasz. Pałac będzie nasz.
Dlatego ważne jest, aby przekazywać następnym pokoleniom żołnierzy wiedzy o tym, co musieli przeżywać ich poprzednicy. A w sprawie pałacu pozostaje nam jedynie czekać w nadziei, że przyszłość rozjaśni ten powoli odchodzący w niepamięć fragment historii.